I zmieniamy totalnie teraz nastrój, e, teraz będzie tak babskie tematy, <laughs> ale też zapowiedziałam, że o mężczyznach nie zapomnimy. Paulina Galicka, dzień dobry.
Dzień dobry.
Po, jesteś, założyłaś portal pozerki kropka p l, prawda?
Tak.
No właśnie, słuchaj, chciałam, żebyś wyjaśniła w ogóle skąd pomysł na stworzenie takiego portalu.
Pomysł powstał ponad dwa lata temu. Wtedy właśnie przeglądałam gazetę Elle, gdzie był naprawdę obszerny, obszerny wywiad z młodą blogerką Tavi. Bardzo mnie to zainspirowało, po prostu zobaczyłam, że młodzi ludzie też mogą pokazywać to, co im się podoba i kreować trendy też również dla starszych osób. Wtedy właśnie czytałam książkę, którą ze sobą przyniosłam.
Mhm, pozerki.
Tak, nosi ona właśnie tytuł Pozerki. I gdy zaczęłam właśnie myśleć nad domeną mojego początkowo bloga, no to od razu wpadło mi w oko to, po prostu jest to moim zdaniem chwytliwa, chwytliwa nazwa.
Ale co oznacza, co oznaczają pozerki?
I no pozerka jest to, jest to osoba głównie, która pozuje, która udaje, która się troszeczkę przebiera. Jest to właśnie nie do końca zgodne z założeniem mojego bloga, ale właśnie myślę, że to przyciąga jego uwagę.
Mhm. Byłam na twoim blogu, odwiedziłam go, bardzo fajne zdjęcia. Powiedz mi, jak dużo pracy wkładasz właśnie w ten portal, w to, żeby, żeby to jakoś wyglądało? Jak, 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 jak to wygląda od, od kuchni?
No, na początku było mi prościej, bo często robiłam tak, że po prostu recenzowałam pokazy, które były już gdzieś umieszczone w gazetach czy, czy w internecie, ale potem stwierdziłam, no, że to jest za mało, że, że to, co ja pokazuję, chcę, żeby było po prostu w lepszej jakości i że zdjęcia robione przez mamę czy, czy przez tatę przed domem, jak to niektóre dziewczyny jeszcze robią, to, to po prostu nie jestem ja.
Mhm.
Chciałabym zrobić coś więcej. No i zaczęłam poznawać ludzi, którzy robią zdjęcia. Na początku były to po prostu proste zdjęcia lustrzanką, a potem te kontakty się rozszerzały i natrafiłam na takie osoby, z którymi współpracuję po prostu tak na przykład raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie, które robią dla mnie naprawdę świetne, świetne zdjęcia, fajnie zretuszowane również i jest to nie tylko pokazanie outfitu, ale jest to po prostu całe nawiązanie do stylistyki, do klimatu i po prostu taka szersza perspektywa.
Mhm. Mhm. Ale to teraz mam pytanie, jak to, jak to w ogóle wygląda? To znaczy, wiesz, że ma, już masz fotografa, tak? I teraz co?
Tak.
I ty wymyślasz yy, stylizację.
A wymyślam stylizację, inspiruję się często właśnie takimi trendami nadchodzącymi lub obecnymi, ale lubię też pokazywać coś więcej, coś, co na przykład mi się podoba, a wcale niekoniecznie jest teraz modne.
Mhm.
No, układam taką sobie w głowie stylizację, wymyślam sobie mniej więcej, gdzie bym chciała to sfotografować i wtedy umawiamy się tak na przykład raz w tygodniu i robimy po prostu fajne zdjęcia jednej czy wtedy dwóch stylizacji i potem je umieszczam po kilku dniach na, na stronie.
Mhm. A te rzeczy kupujesz, wypożyczasz?
Często to są rzeczy moje, mojej mamy też bardzo często lubię właśnie jej podkradać.
Mhm.
A w ostatnich czasach dzieje się również tak, że współpracuję z młodymi projektantami i oni udostępniają mi ciuchy do sesji.
Wow.
Tak, i jest to dla nich też promocja, dla mnie jest to jakby taka szersza możliwość wykazania swojej inwencji twórczej.
Mhm.
No i promujesz tych styli, też tych projektantów.
E, no. No tak, tak, tak.
Wow.
A oni potem też promują mnie jako, jako tą blogerkę i, i, i mój portal.
Mhm. I, I właśnie jakie to są rzeczy, które, które znaczy powiedziałeś, że jakby się stylizujesz, tak, na, znaczy próbujesz gdzieś tam podpatrujesz i w gazetach, tak, gdzieś tam na wybiegach, ale czy to są związane stylizacje z porami roku, czy z nastrojem?
Mhm. Mhm. Na pewno z porami roku, bo nie chcę na przykład zimą pokazywać sukienki z odkrytymi plecami, czy cokolwiek takiego. Chcę właśnie, żeby to było taką inspiracją na co dzień, żeby dziewczyna oglądając moje zdjęcia mogła podłapać pomysł na, na dzisiejszy outfit. E, no i, no i to jest właśnie celem.
A piszą do ciebie dziewczyny?
Piszą. Nawet ostatnio dostałam kilka maili, gdzie było zdjęcie danej rzeczy z zapytaniem, jak ją nosić. No i było to dla mnie bardzo fajne, bo nawet się zagłębiłam w ten temat, znajdując w internecie dziewczyny w takiej stylizacji z podobną rzeczą.
Wow!
Powysyłałam im to wszystko i były bardzo zadowolone. <laughs>
Mhm. Właśnie, wiesz co, bo tak z tymi stylizacjami to często jest tak jak z, z dobrym przepisem kulinarnym. To jest tak, że przepis jest świetny, to zdjęcie jest w ogóle rewelacyjne, ale trudno nam wykonać taki przepis, no bo brakuje tych składników, to są składniki jakieś tam drogie, czyli takie niecodzienne, niecodzienny przepis.
Mhm.
I tutaj ze stylizacjami też czasami tak jest, prawda, że gdzieś oglądamy na gazetach, że wow, ale super, i, ale tak naprawdę jejku, jak ja bym w tym wyglądała, no jakbym się tak ubrała, to by ludzie się ze mnie śmiali, więc to jest fajne u ciebie, że próbujesz stylizować jakby się na co dzień, tak?
Tak. Ale same nie możemy tego mieć. <laughs> Tak.
I, i to jest, i pewnie to jest też pożądane, tak jak mówisz, przez dziewczyny.
Tak, nie chciałabym pokazywać czegoś, czego faktycznie żadna z nich by nie założyła, bo to by nie miało celu, to by było pewnym, w pewnym sensie sztuką, ale nie byłoby to inspiracją tak dużą.
Mhm.
E, ale właśnie wolę, wolę takie codzienne klimaty, chyba że mam okazję stylizować do sesji zdjęciowej, bo taką okazję też już miałam kilkakrotnie, e, to wtedy właśnie wolę, żeby to była taka abstrakcja, bo to jednak mają być dobre zdjęcia, a niekoniecznie tylko stylizacja.
Mhm. Ja powrócę do tych stylizacji jeszcze codziennych. Powiedz mi, e, jak powinniśmy się ubierać właśnie na co dzień? To znaczy, czy to powinny być stroje, które się rzucają w oczy, czy one powinny być po prostu dopasowane, nie wiem, do naszej osobowości, typu pracy?
E, Zdecydowanie powinny być dopasowane do osobowości, bo nie chodzi o to, żeby się rzucać w oczy, ale żeby przyciągać uwagę klasą. E, Moim zdaniem podstawą każdego ubioru są buty. E, I buty mimo wszystko powinny być naprawdę dobrą i długotrwałą inwestycją. E, I naprawdę mi nigdy nie żal pieniędzy na buty. <laughs> To jest jedyna rzecz, na którą mi nigdy nie żal, e, bo wiem, że to się po prostu opłaci.
Hmm.
Nawet wtedy, gdy mamy sukienkę z najtańszej sieciówki, czy nawet z lumpeksu, bo nie neguję tego, naprawdę myślę, że lumpeksy są fajnymi miejscami, e, to te buty jednak dodają sylwetce odpowiedniej klasy i, i to wszystko wygląda inaczej. I tak samo z torebką.
E, Poza tym teraz na przykład były modne kolory. Na wszystkich wybiegach oczywiście rajskie ptaki. E, Jednak nie sądzę, że to jest fajnym pomysłem na co dzień, chociaż sieciówki promują właśnie to, żeby ślepo podążać za tymi trendami. E, No ale co z tego, jak kupimy coś, co jest modne w jednym sezonie, za chwilę przeminie.
Mhm.
Moim zdaniem każdy powinien mieć swój taki wykreowany styl i mniej więcej poszukiwać rzeczy pasujących do siebie, a nie do tego, co, co pokazują i kreują media na tak szeroką skalę.
Mhm. Mhm. Ja tutaj zerkam na twoje buty. Ty masz bardzo modne buty, prawda?
Tak.
<laughs> To są kola, kolo, kolo, kalosze, tak?
Tak.
Po prostu kalosze, ale to są bardzo ładne kalosze. Możesz je tak troszeczkę zaprezentować. Mam nadzieję, że...
Jasne.
że...
Są to kalosze na obcasie.
Mhm.
E, Pierwszy raz wybrałam właśnie takie. Jestem bardzo zadowolona. Są bardzo wygodne i bardzo praktyczne, e, bo z daleka wyglądają jak oficerki. Nie, nie rzuca się w oczy od razu to, że są kaloszami, a, a naprawdę na każdą pogodę.
Mhm. Tych wybór kaloszy jest o, o, olbrzymi tak naprawdę, bo są i z obcasami, i bez obcasów, kolory są też przeróżne.
Jest. Mhm.
Jakie są modne kolory? Wiesz, często możemy trafić na kiczowate kalosze jakieś, totalnie, nie wiem,
Tak, tak, tak. E, moim zdaniem kiczowate kalosze to są kalosze w panterkę, e, lub w różne gazety, printy, nadruki. Moim zdaniem to jest passé. E, fajne są kalosze lakierowane na wysoki połysk, te podobają mi się najbardziej. E, I w takich kolorach mm, jednolitych na pewno.
jednolitych jakby, tak?
E, oczywiście czerń, bo to jest zawsze i do wszystkiego, ale podobają mi się również e, bordowe, czerwone. E, rzucają się w oczy, ale, ale mają też taki swój smak. E, No i oczywiście <laughs> preferuję firmę Hunter, chociaż teraz ją naprawdę można spotkać wszędzie, ale to są naprawdę dobre kalosze i wyglądają ze wszystkim świetnie.
Mhm. Powiedz mi, jeżeli mijasz dziewczyny, które, które są dobrze ubrane, fajnie ubrane, masz ochotę zrobić im zdjęcie i na przykład wrzucić na swój portal, tak?
Mhm. Wielką, <laughs> ale nie dorobiłam się jeszcze aparatu niestety, więc to jest takim moim głównym teraz celem, a wtedy to po prostu będę łapać, wszystkie zatrzymywać i <laughs>
Mhm. A do tej pory udało ci się kiedyś, zdarzyło ci się zatrzymać jakąś dziewczynę i naprawdę zwrócić uwagę?
Tak, szczególnie e, pół roku temu w Łodzi na Fashion Weeku, tam to po prostu
No tam domyślam się, że to jest oczopląs.
<laughs> to zatrzymywałam wszystkich, ale no niestety ten mój aparat nie oddał tego, co bym chciała pokazać.
Mhm.
To nie były dobre zdjęcia, ale, ale zapamiętałam je i w swoim archiwum tam zawsze mogę sobie do nich zajrzeć.
Co przyciąga cię najbardziej właśnie w takich nietypowych ubraniach? Kolor, cała kreacja, cała stylizacja?
E, przyciągają mnie często nakrycia głowy.
O!
Tak, bardzo mi się to podoba, ale jeśli ktoś potrafi to robić z klasą. Ja właśnie w Łodzi zobaczyłam dziewczynę, która miała na głowie czapkę z piór, ale była to obcisła czapka przypominająca czepek i, i to mnie tak po prostu zafascynowało, to było coś innego, coś oryginalnego.
Mhm.
Mm, Co jeszcze przykuwa moją uwagę? Na pewno biżuteria i dodatki, ale niekoniecznie bardzo rzucające się w oczy, tylko właśnie klasyczne, nawet często vintage broszki, to jest moim zdaniem fajny, fajny motyw.
Te nakrycia głowy pojawiają się już teraz coraz częściej. Jest, nadchodzi jesień, tak, więc można spotkać naprawdę fajne nakrycia głowy, prawda?
Tak.
Albo w fajny sposób, nie wiem, założone, Jakoś tam, no teraz są tak piękne czapki, tak różne, że, że aż, aż fajnie je zakładać, prawda? To jest modne.
Ale powiem szczerze, że, że szukam czapki i nie mogę natrafić na fajną, tak.
I nie możesz znaleźć, tak? O, a jakiej szukasz czapki w takim razie? Od razu podpytam.
E, no na pewno takiej bardziej klasycznej, ba-, bardziej w popielu może. E, no i właśnie takiej, która mnie zaskoczy, ale właśnie sama jeszcze nie wiem czym. <laughs>
Ale taka, która będzie pasowała do wielu kreacji, wielu jakichś rzeczy, tak?
Tak, zdecydowanie tak.
Czy powinniśmy właśnie też kupować takie rzeczy, które gdzieś będziemy mogły użyć kilkakrotnie, czyli takie, nie wiem, kolory, czy czarne, czy, czy takie, które będą, będziemy mogły do różnych stylizacji dobrać?
Mhm. E, tak, na pewno ważne jest to, żeby podstawą szafy były oczywiście białe koszule, co najmniej dwie fajnie dopasowane, dobra marynarka i dobre dżinsy. Reszta to po prostu, reszta dogrywa się dodatkami, e, ale myślę, że raz na jakiś czas kupienie po prostu czegoś zupełnie szalonego, tak jak na przykład moje spodnie, naprawdę zastanawiałem się, <laughs> dziękuję, nad nimi bardzo długo i pytałam się nawet kilku moich znajomych, ale nawet ja się pytałam, <laughs> tak, a to się rzadko zdarza, ale zaryzykowałam i no dzisiaj jest ich premiera, że tak powiem, ale myślę, że, że będzie się je dobrze nosić, tylko nie za często, bo to wtedy może się opatrzyć zdecydowanie.
Świetny kolor. <laughs> Ty się nawet pytałaś. Mhm. E, czyli trzeba, bo to jest odważny kolor, prawda?
Tak.
Więc trzeba się też w nim czuć.
Trzeba się w nim czuć i nie można go łączyć e, zbyt, że tak powiem, gryzącymi się dodatkami. Właśnie tak jak myślę, jak dzisiaj mam na sobie właśnie tą czerń i tą apaszkę nawiązującą też kolorystycznie, to, to myślę, że to jest ok, ale coś więcej już by było za wiele.
Mhm. I to jest strój na co dzień, prawda?
Tak.
Super. I, i tak naprawdę jest elegancki, a, jedno, a jednocześnie taki luźny, taki młodzie, młodzieńczy, bym powiedziała, prawda?
Jest i eleganckie, jest młodzieńczy, tak.
Super, fajnie. E, przyniosłaś też tutaj kilka rzeczy, wybrałaś kilka rzeczy z, tutaj ze sklepu. Powiemy o nich już za chwilę. Mam nadzieję, że tutaj będzie można stworzyć jakąś stylizację, tak? Uda się coś, coś tutaj wybrać.
Tak. Trochę będę dopowiadać, ale podstawę stylizacji znajdziemy właśnie tutaj.
Super, drodzy Państwo, w takim razie zapraszam Was już teraz na przerwę, na, na raport. Po, po raporcie zostańcie koniecznie z nami, ponieważ Paulina będzie tutaj pokazywała różne stylizacje, no i będziemy rozmawiać o ciuchach, więc myślę, że warto w szczególności Panie zaprosić na tą część programu.